Przyjęła Chrzest. W tamtym czasie, przyjmując Chrzest w Kościele Katolickim, jako matkę chrzestną miała protestantkę, właśnie tą przyjaciółkę Jadwiga Konrad martius która pomogła jej zbliżyć się do chrześcijaństwa. I w tym momencie stało się coś strasznego. Jej matka i najbliższa rodzina musieli ją wpisać na listę zmarłych, i modlili się za swoją córkę i siostrę, jako za jedną zmarłych, bo dla nich już nie żyła. Idzie dalej. Rozpoznaje powołanie zakonne. Nie wiedząc, czy będzie mogła kontynuować. Pację naukową zostaje karmelitanką. I wtedy rozpoczyna się prześladowanie Żydów. Z klasztoru w Niemczech, w kolonii, przejeżdża do Echt w Holandii. Tam jeszcze Żydzi byli bezpieczniejsi, ale i tam również w Holandię dosięga prześladowanie ze strony Hitlerowców. I w sierpniu 1942 roku w klasztorze w Echt zjawia się dwóch SS-manów. Ona myśli, że chcą tylko rozmawiać. Przyjechali po to, żeby ją aresztować. Zostaje przewieziona do obozu przejściowego. Potem do Auschwitz-Birkenau, i tam 9 sierpnia ta wielka uczona, wspaniała karmelitanka ginie w komorze gazowej. Wtedy tą komorą był jeszcze taki zaimperiowizowany dom jednorodzinny, tak zwany biały domek, i tam ginie jeszcze tego samego dnia, kiedy jest przywieziona do Auschwitz-Birkenau. Po drodze, kiedy jest w transporcie, rozpoznają jeden z oficerów SS, były profesor czy wykładowca. Uniwersytetu w Getynze, proponuje jej uwolnienie, przecież ty nie możesz zginąć. Kiedy ryta Sztajn mówi, nie po to przyjęłam chrzest, żeby teraz czerpać z tego doczesne korzyści. Moi kochani, popatrzcie, że ta Ewangelia dzisiejsza: wchodźcie przez ciasną bramę, nie spełnia się w życiu Ryty Stein wielu świętych, męczenników.